Mary i Leo zostali przypadkiem zamienieni po urodzeniu. Leo zaczął żyć w zamożnej rodzinie Hunterów, a Mary dorastała biedna z Julią. Ale pewnego dnia prawda wyszła na jaw i dzieci wróciły do swoich biologicznych rodziców. To jest opowieść o Mary. Zobaczmy, czy przyzwyczai się do nowego życia. No, córeczko, to jest nasz dom. Jak tu pięknie! Twój wygląd nie pasuje do naszego statusu. Musimy to naprawić. Neil? Aha. Czy to konieczne? Może innym razem? Nie, nie. Teraz. Wow! O wiele lepiej. Złote cekiny do ciebie pasują. A psik! O! Justyna ma rację. Na zdrowie, moja droga. To nie wszystko. Twój wizerunek nie jest jeszcze pełny. Chodź ze mną. Bawcie się dobrze, dziewczyny. Eryk, kochanie, poznaj moją córkę Mary. Wiesz, co robić. Tak, pani Hunter. Cześć, Mary. O, ładne paznokcie. A więc teraz staniesz się najbardziej efektowną dziewczyną na świecie. Zabłyśniesz, zaufaj mi. Zacznijmy od makijażu. Używam na tobie tylko najdroższych kosmetyków. O, jest taka słodka. Eryk, nie zapomnij o diamentowym naszyjniku. To niemożliwe, pani Hunter. Proszę bardzo. Idealnie do ciebie pasuje. No i jak ci się podoba? A psik! Dzięki, Eryk. Jak zawsze jesteś najlepszy. A psik! Cieszę się, że ci się podoba. Ona chyba ma alergię na złoto. Mary, jeśli chcesz to zmyć, to tam jest łazienka. Proszę. To dla mnie? Tak. Dzięki, Neil. Eciu! Biedna Mary. Nawet w swoich snach nie wyobrażała sobie, że pewnego dnia będzie żyć w luksusach. A teraz musi się nauczyć, jak radzić sobie z tymi wszystkimi bogactwami. Nie, to na pewno nie sprawi, że będę czystsza. O, jest pilot. Ciekawe, do czego służy. Sprawdźmy. Świetna piosenka. A do czego jest ten guzik? Wow, ale fajnie! Dobra, przyznaję, podobają mi się takie kąpiele. Zobaczmy, co jeszcze tu mamy. O! Wołałaś mnie? A! O, przepraszam, panno Mary, wychodzę. Cóż, mogło być gorzej. Ech, dobra, nałożę sobie maseczkę. Ale najpierw muszę nawilżyć twarz. Czy tu jest złoto? Jak tu się tym umyć? Cóż, powinnam przynajmniej spróbować. Wow, to nie wygląda dobrze. Komu w ogóle potrzebna jest taka woda? A, chwila. Chyba wiem komu. Jestem pewna, że moi rodzice nie będą mieli nic przeciwko. Przecież w naszym domu mamy zapas złotej wody. Mogę też trochę? Jasne! Wow, jestem bogaty! Wreszcie mogę kupić materac do mojego kartonu.
To nie jest zwykła sałatka. To dzieło sztuki. Obiad podano. Świetnie. Smacznego. To dla mnie? Cóż, nie wszyscy mogą zrozumieć nawyki żywieniowe tych bogatych ludzi. Jak można to wszystko zjeść? Nie ma tu nawet pomidora. Marysia naprawdę nie jest zadowolona. Nie zjem tego. Rozumiem, burger jest jeszcze lepszy. Tak, spróbuj burgera. Zasmakuje ci. Wątpię w to. Znowu źle? Aż trudno uwierzyć, że w tak bogatym domu nie ma nic, co Marysia chciałaby zjeść. Ach, wiem. Zaraz wracam. Panno Mary, mam niespodziankę. O, wreszcie normalne jedzenie. Ale to jest jedzenie dla kamerdynera. Filip, dlaczego jesteś taki spokojny? A co mam zrobić? Ważne, żeby nie była głodna. Zawsze chciałam mieć tę taneczną grę. Jest taka fajna. O, wspaniale, że panna Mary się nie nudzi. Wow! Au, to boli! A! <laughs> Kochanie, co się stało? Coś ci jest? Halo? Potrzebujemy karetki. Nasza córka zraniła się w rękę. Szybko! A co jeśli będą się ociągać? Sami zabierzmy ją do szpitala. Państwa córka ma złamanie. Wiedziałam. Doktorze, nasza dziewczynka potrzebuje najlepszego gipsu. Jasne, jak chcecie. Zapłacimy każde pieniądze. Macie jakieś specjalne życzenia? Powiedziałam, najlepszy gips, jaki istnieje. Najdroższy. Bądź cierpliwa, kochanie. Na co czekasz? Rób swoje. Odlew gipsowy złocony diamentem. To nasz najlepszy model. Świetnie, doktorze. Kochanie, pieniądze. Dziękuję, pani Jaśkowiak. Cóż, nie trzeba. Dzięki. To wszystko. Możecie iść. Pomogę ci, kochanie. Opatrunek jest zbyt ciężki. Nie mogę wstać. O tak, mamy problem. Neil, chodź tutaj. Potrzebowała mnie pani? Pomóż Mary zabrać rękę do samochodu. Wiedziałem, że ich przechwalanie źle się skończy. Dalej. Mam cię. Wow, jaki jesteś silny. No świetnie. W naszym szpitalu zawsze będziesz mile widziana. Bardzo mile. Córeczko, na rocznicę ślubu twoja mama i ja lecimy na Malediwy. Jeśli czegoś potrzebujesz, poproś Nila. Nie nudź się, a to dla ciebie. Kieszonkowe. Ile? Wow, nie do wiary. Dzięki, tatusiu. Na razie. Miłego wypoczynku. Wolność! Mam teraz tyle kasy! A mojej mamie Julii skończyły się pieniądze. Może powinnam to dla niej zachować. Ale gdzie mam to ukryć? Mam pomysł. O, nic się tam nie zmieści. Wiem, mogę to schować tutaj. Nie dziwi mnie to. Dobra, znajdę inne miejsce. Poważnie? Pieniądze są wszędzie. Zaryzykuję utratę mojego banknotu wśród tych tysięcy banknotów. Ale muszę znaleźć ustronne miejsce. To beznadziejne. Chociaż lepiej schowam to w swoim pokoju. Ciekawe, co tam robi Neil. Tańcz, gdy jesteś młody! Hmm. <laughs> O, o, przepraszam, ale wtopa. Ukrywanie pieniędzy w moim pokoju to z pewnością dobry pomysł. Ale ja też nie mam tu wielu odpowiednich miejsc. Nawet moja poduszka jest wypełniona po brzegi banknotami. To nie zadziała. Mój musi być ukryty osobno. Chwila, chyba znam idealne miejsce. Mój wierny bajgiel będzie pilnował pieniędzy dla pani Mitchell. Przepraszam, panno Mary, nie zajmę pani dużo czasu. Proszę, aby to, co panna widziała, zostało między nami. Nie, Neil, zachowaj to. Proszę to wziąć. Neil, nie masz się czego wstydzić. Rozumiem. Ja też uwielbiam tańczyć. Dziękuję, Mary. Wygląda na to, że Mary na pewno nie będzie się nudzić z panem Bellem. Cześć, tatusiu! Wróciliście! Co oglądasz? Mój ulubiony program telewizyjny o zakupach. Ciekawe! Nasz nowy iPhone przekona cię eleganckim kształtem i potężnym procesorem. Chcę go kupić! Słyszę naszego pierwszego klienta. Świetny wybór, proszę pana. Smartfon jest pański. Świetnie. Kochanie, to twoje. Tato, już taki mam. Leo mi go dał. A, niech ci będzie. Co się tam dzieje? Nie masz nawet pieniędzy na odpowiednie okulary. <laughs> Nie należysz do naszej paczki. Chodźmy, Steffi. Biedactwo. Wciąż się z niej nabijają. <laughs> Haha, frajerka. Nara, kujonie. Muszę jej jakoś pomóc. Już wiem. O, co to jest? Czy to dla mnie? Ma notatkę. Nie zwracaj uwagi na te głupie dziewczyny. Niech ci zazdroszczą. Co? Ma najnowszego iPhone'a. Co za niespodzianka. Wow, Emilka, tylko żartowałyśmy. Chyba działa. Teraz nie będą jej dręczyć. Masz śliczne okulary, Emilko. Miło jest czynić dobro. Mam nadzieję, że ich nie obudzę. Och, Mary, co się dzieje? Dokąd idziesz w środku nocy? Mamo, przepraszam, ale postanowiłam wrócić do pani Mitchell. Nie przywyknę do tego bogatego życia. Nie powinnaś tak myśleć, córeczko. Przyzwyczajenie się do bogactwa wymaga czasu. Potrzebujesz tylko trochę więcej czasu. Zaufaj mi. Chodź, chcę ci coś pokazać. Czy Mary naprawdę opuści swoich biologicznych rodziców? Jesteśmy. Najcenniejsza dla mnie rzecz na świecie jest tutaj. Pieniądze, złoto i kolejny sejf? To właśnie sejfu potrzebujemy. Lalka? To nie jest zwykła lalka. Kiedy byłam małą dziewczynką, mój tata i ja byliśmy bardzo biedni. Ale robił dla mnie wszystko, co mógł. Dał mi tę lalkę na urodziny i sprzedał swoje jedyne buty. Justynko, córeczko, mam dla ciebie prezent. A, dzięki, tatusiu! Spełniłeś moje marzenia. Ona jest piękna. Tato, gdzie masz buty? Eee, wiesz, e, zgubiłem je. Ale nie martw się, znajdę inne. Nie myśl o problemach. Dzisiaj jest twój dzień. I taka jest jej historia. To wzruszające. Teraz, Mary, chodźmy spać. Rano coś wymyślimy, dobrze? Dobrze.
Mary wejdzie, a my się odsuniemy. Teraz cicho. Ach, dzień dobry. Co tam ukrywacie? Nie co, ale kogo? Niespodzianka! Mary, córeczko, tak bardzo tęskniłam. Co to znaczy? Pani Mitchell będzie dla nas pracować. Naprawdę? Wspaniale! Tak, razem z Leo będą z nami mieszkać. Pani Mitchell, a gdzie jest Leo? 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 Racja! Coś mu się stało? Podzielcie się swoimi pomysłami w komentarzach poniżej. I dodajcie plusa, jeśli chcecie zobaczyć kolejny odcinek naszej historii. Do zobaczenia!